Klub działa od dziesięciu lat. Gdy tworzyłem klub, zaczynałem, gdy zainteresowałem się brazylijskim jiu-jitsu, znalazłem pracę w Szczecinie i tam zacząłem trenować u Mariusza Linkę, nauczę, raczej uczyć się brazylijskiego jiu-jitsu, bo wtedy akurat w tym dziesięć lat temu to brazylijskie jiu-jitsu raczkowało.
Tak.
I prawdę mówiąc, w tym, na tym, w tym czasie to e, wiedza nasza była w sumie czerpana bardziej z kaset i, i z filmów niż e, z merytorycznych instruktorów. I każdy wtedy na tej, tej początkowej fazie każdy się uczył. Tak samo jak Mariusz Linke, tam Piotr Bagniński, cała, cała ta nasza e, góra, która w tej chwili już funkcjonuje w brazylijskim jiu-jitsu w Polsce. Ja dowiedziałem się, że, także zainteresowałem się brazylijskim jiu-jitsu też w sumie z prasy i, i z mediów. I szukałem najbliższego nauczyciela, instruktora i możliwości trenowania. Dowiedziałem się, że taka sytuacja jest, że jest trener, że gdzieś zawiązała się sekcja brazylijskiego jiu-jitsu w Szczecinie, a się okazało, że ci, ci co zaczęli rozwijać i propagować brazylijskie jiu-jitsu, byli wcześniej judokami. I oni też e, z wiedzy, e, która dochodziła ze świata, to jak ze Stanów, z Japonii, z Brazylii, e, bo wiadomo, że jak to, jak to zawodnicy się przemieszczają, gdzieś tam się dowiadują i, e, i jeden z takich głównych celów było, żeby zrozumieć, coś, jak to funkcjonuje i czy to funkcjonuje. No jak to ze wszystkim, zaczyna się od momentu zainteresowania i z ciekawości. No.
Ilu obecnie zawodników e, trenuje i jakie są priorytety klubu?
Owszem, jest czasami na, na treningu jest ich sześćdziesiąt osób, a czasami jest ich czterdzieści osób, bo to zależy od nasilenia i od częstości korzystania z treningu w, w sekcji. Także w sumie grupowo, grup, jakby tak podliczył grupowo osób, które funkcjonują non-stop, non-stop w klubie, to gdzieś tak około pięćdziesiąt osób będzie. Priorytetem przy nauczaniu brazylijskim jiu-jitsu jest to pierwszy raz, że ro, rozwój młodzieży, wypełnienie ich czasu popołudniami to jest raz, a zarazem danie możliwości rozwoju osobistego i mentalnego młodzieży. To jest raz, a poza tym realizowanie się w sporcie, bo wielu na przykład zawodników miała, zaczyna uprawiać ten sport w wieku załóżmy tam piętnastu, szesnastu, dwudziestu lat i oni zaczynają startować w zawodach, czego na przykład wiadomo, że czy to dotyczy na przykład judo, czy tam zapasu, czy coś, no my naprawdę dzieci zaczynają startować czy uczyć się już od wieku sześciu czy siedmiu lat. A przez brazylijskie jiu-jitsu młodzież, która przychodzi nawet czasami kompletnie nie mająca wcześniej pojęcia o jakichś sportach walki czy o zawodach sportowych, Ma możliwość odnalezienia się i wykazania się również w sporcie, oprócz dnia życia codziennego, bo wtedy przez sport jednak ma możliwość samorealizacji, przez to, że automatycznie ten człowiek nabiera wiary w siebie, poza tym wypełnia czas swój i, i ma gdzieś się możliwość realizowania.
Mm, A trener na czym skupia największą uwagę, jeżeli sam się uczy, a na czym y, skupia uwagę, kiedy kogoś uczy?
Dla mnie najważniejsze jest to, żeby każdy młody człowiek, który przychodzi na treningu, odnalazł się w tym, co robi. To znaczy, że bo przychodzą ludzie z różnym poziomem wytrenowania, motoryki mentalnym. I co najważniejsze, żeby teraz znaleźć drogę do nich i zainteresować im tym, co, co ich najbardziej pomoże im się rozwinąć i się realizować. To znaczy, ja się skupiam w początkowej fazie maksymalnie na technikach, bo jeżeli zawodnik opanuje technikę i odnajdzie w tym, pozostaje i automatycznie, jakby, jakby ja mówię, jakby wchłania się przez te brazylijskie jiu-jitsu i naprawdę pozostaje i cieszy się z tego i raduje, że, że to daje mu możliwość że samorealizacji i rozwoju. To jest raz. Poza tym do tego dochodzi możliwość samoobrony przez, przez trenowanie brazylijskiego jiu-jitsu, gdzie trenujemy w pozycjach parterowych, a zarazem tak samo w pozycji tak zwanej stójki, potocznie rozumując, gdzie zawodnicy uczą się bronić przed atakiem. Wiadomo, że w sumie brazylijskie jiu-jitsu jest takim sportem stricte defensywnym. W brazylijskim jiu-jitsu nie ma ewidentnych technik tak, tak zwanych ofensywnych, napadowych, bo zawodnicy są, są ustawieni na, raczej na realizację w sensie samoobrony niż załóżmy tam jakieś później bandytki czy coś <laughs> takiego, można to ująć, bo to bo czasami ze sportami jest tak, że jak zbyt zawodnik zbyt się idzie do ofensywy, to, to gubi czasami sens naprawdę, po co kształci się, się rozwija, bo często bywa tak, że, że różni ludzie przychodzą, czy zawodnicy przychodzą, szukają załóżmy gdzieś tam rozładowania złości albo kogoś gdzieś tam miał jakieś przykre zdarzenie w życiu i mówi, a jak potrenuję, to się mu gościowi zrewanżuje. I często bywa, że taki zawodnik przez pewien okres czasu trenuje i minie dla niego ta złość, czy tam yy, zawieść w stosunku załóżmy do gdzieś tam załóżmy jak został yy, jakoś tam tak czy tak, albo miał przygodę w bójce czy coś i został pokonany, to ona mija. A jak trenuje, odnajduje w tym, co robi sens i się okazuje, że przyszedł na przykład z jakimś tam celem yy, jakby się rewanżu, a się okazuje, że później ten już rewanż już aż nie jest taki ważny, co jego własny osobisty rozwój.
Co by pan polecił młodym zawodnikom, zawodnikom, amatorom, którzy chcieliby przyjść, na czym żeby się powinni skupić?
Na, cały czas skupić się maksymalnie na technice i nie spieszyć się, nie szukać raptownie bardzo szybkiego sukcesu, bo sukces naprawdę przychodzi po ciężkiej, mozolnej pracy i wytrwałości, bo jak z, z każdą dyscypliną sportu i każdą dyscypliną walki, jeżeli się czegoś nie zrobi po kolei, to później przychodzi taki moment, że, w którym zawodnik już nie osiąga tak szybko sukcesów jak w początkowej fazie nauki i tutaj trzeba, potrzeba charakteru i wytrwałości, żeby dalej się rozwijać, bo później im dalej idziemy, tym mniejsze kroki pod względem rozwojowym robimy i w sumie całość już polega później na szlifowaniu detali, umiejętności, szczegółach, bo jak, jak, jak u nas, ja mówię, u nas w brazylijskim jiu-jitsu jest tak, że wielu zawodników, czy większość jest nauczanych w balach, tam dźwigni takich, czy innych rzeczy, czy duszeń, czy tam, się okazuje, że, że zawodnik, zawodnik spotyka się później na zawodach, czy w realnej walce, się okazuje, że czasami mu coś gdzieś to ucieknie i szwankuje. A jest tak, że zawodnicy, ci co naprawdę już odnoszą sukcesy, oni wygrywają właśnie tymi, tym czuciem i tymi szczegółami technicznymi, które są bardzo ważne. I tutaj trzeba podczas tego systemu nauczania zwracać uwagę, bo do każdego zawodnika trzeba podejść w sumie indywidualnie, bo jeden będzie szybciej przyjmował wiedzę, załóżmy, i będzie szybciej się rozwijał, a ten, co czasami mu idzie trudno, przychodzi do takiego momentu, że niby wydawałoby się, że niby mu nie idzie, nie idzie, a jak się mu poda pomocną rękę i się go przeprowadzi przez ten trudny okres czasu, on raptownie jakby tak wystrzeliwał. Zaczyna wygrywać zawody, zaczyna się cieszyć z tego, co robi, zaczyna się rozwijać i wtedy widzi, widzi efekty. Bo czasami ja miałem takie przypadki, że chłopacy przychodzili, tu się nie realizowali, tam się nie realizowali, tu tam ktoś im powiedział, że oni nie mają charakteru, że z nich nic nie będzie. A się okazuje, że oni trenują dzisiaj po pięć, czy sześć, czy siedem lat, są naprawdę bardzo dobrymi zawodnikami, a co najważniejsze wspaniałymi kolegami, ludźmi, gdzie, gdzie rozwijają, rozwijają się i się okazuje, że potrafią walczyć nawet z tymi zawodnikami, którzy załóżmy kiedyś tam, jak to my będąc młodym, kiedyś im dawali wciry, załóżmy. I się okazuje, że dzisiaj oni będąc w tym punkcie życia całkiem świetnie się sobie radzą w, naprawdę w trudnej sytuacji.
To mi trzyma swój uchwyt. Tutaj patrzcie, kontrola, patrzcie w ten sposób. Tu jest, wchodzi moja ręka. Zasuwamy. Patrzcie, cały czas. Tu pracuję. Ja tu trzymam to, patrzcie, to mi pracuje cały czas swój uchwyt. Bo on już ustawia, ustawia. Widzicie? Pracuje. Ja trzymam swój uchwyt tu w ten sposób właśnie. Teraz tak, to, to mi już odebrał standard, patrzcie, ja tu trzymam w ten sposób. U Tomiego bark, co jest ważne. Ściągam, podchodzę, pach. To mi, patrzcie, blokuje teraz w tej chwili tu nogę, nie? Pach, hop. Tu się zablokuje. Idzie noga do góry, pach, leciutko dochodzimy. Na razie bez uwagi.
Ja, ja tam się cieszę najbardziej, najbardziej sukcesami e, moich uczniów. No, ja tam e, przez te lata treningu tam e, na dzień dzisiejszy Jestem posiadaczem pierwszego dana w brazylijskim jiu-jitsu i przez lata, przez lata tam w sumie dla mnie brazylijskie jiu-jitsu to jest, to jest moja pasja życiowa. Oprócz tego, że, że, że wiadomo, że zasuwam i pracuję na budownictwie, gdzie muszę się utrzymać, zarobić na życie, a, a brazylijskie jiu-jitsu to jest pasja. A dla mnie najważniejsze jest to, żeby ci młodzi ludzie się rozwijali i mieli się gdzie realizować. I całe moje serce i, i w sumie moje, mój własny rozwój i umiejętności są skupione na, to, na tym, żeby jak najbardziej się moi zawodnicy rozwijali i jak, jak najpełniej i pomagać im rozwijać się, uczyć się i znaleźć drogę w tym. Bo dla mnie najważniejsze jest, żeby tak, że mój, żeby mój zawodnik nie naśladował mnie, nie kopiował, tylko się rozwijał. Bo jeżeli zawodnik zawsze pokocha brazylijskie jiu-jitsu, będzie rozwijał, zrozumie, co się z czego dzieje, to on będzie szybko się rozwijał i zawsze sobie poradził w każdej sytuacji. Najgorsze, co mogłoby być, gdybym ja od nich wymagał, żeby oni powtarzali po mnie. I załóżmy, i mnie kopiowali, czy w moich technikach, czy w moich, moich takich, czy innych systemie, sposobie walki. Bo mówię, bo brazylijskie jiu-jitsu jest takie, że ono daje wszechstronną możliwość rozwoju. Jeżeli zawodnik nie odnajdzie się czy w stylu, czy w sporcie walki, że to jest jego miejsce i to jest jego własny rozwój, najważniejsza rzecz, no to za jakiś czas odejdzie.
Rozumiem. Dobrze, dziękuję.
Dawaj, dawaj, chłopaki, dawaj, dawaj. Hop. Tu, jak myślisz, to przeprowadzę. Patrz, jestem z Łukaszem, z Łukaszem tu. Zobacz, prowadzę, zobacz, bark jest, hop.